Właśnie chciałem pokazać, co przodownicy Globtardii wygadują na dyskusji, uwiecznić, zanim z wstydu to usuną. W ogóle nie mają pojęcia o tematach, które tu poruszają, ani na żaden. Zobaczmy wyjątkowo opornego Globtarda, któremu można 10 razy wytłumaczyć rzeczy z programu szkoły podstawowej. Zobaczmy, jak kłamią i plątają się w swoich wywodach. Gdzie ten wpis, gdzie Globtard Marcin K. twierdzi, że Ziemia porusza się ruchem jednostajnym. Szukam, ale pewnie jest już skasowane. Zobaczymy, czy potem się przyznaje do tego. Tak, tutaj jest stwierdzenie, że zna astrologię i kosmologię dość dobrze, nie musi czytać tych dyskusji. Zobaczymy, zobaczymy. Tylko mówi, mówi, mówi swoje. Tutaj wciska jakieś bajki. Tutaj jest odpowiedź na usunięty już komentarz, że Ziemia porusza się ruchem jednostajnym. Zostały tutaj przytoczone definicje oraz liczby powszechnie dostępnej w Wikipedii, że Ziemia porusza się na elipsie i jej prędkość jest zmienna. Tutaj podane są liczby. A ten głupio się tu pyta i co w związku z tym? Odpowiedź jest, że porusza się ruchem że twierdził, że porusza się ruchem jednostajnym. Nie ma honoru przyznać się, że się samo zaorał. Kolejny jakiś troll, Kamil Laskowski, się głupio coś pyta. Tutaj pamiętamy stwierdzenie Globtarda Marcina K., że super znak zakres kosmologii i astronomii.
Zobaczmy, że on mówi, że grawitacja ciągnie je w dół. No ale chciałam się spytać, grawitacja, co grawitacja? To jest przyspieszenie ziemskie i tylko jest tłumaczone, że dlaczego je ciągnie w dół. Właściwie nie jest wytłumaczone, dlaczego nagle je ciągnie w dół. Jeśli jabłko słynne Newtona, które miało tłumaczyć grawitację, było cały czas na jabłoni, to sobie było, a nagle bez wytłumaczenia spada. Równania opisują tylko zamianę energii potencjalną na energię kinetyczną. Nie jest wytłumaczone, dlaczego ona się przekształca, to jest tym impulsem. Tutaj troll nie wie nic o siłach równoważących w równaniach, w prostych równaniach. Nawet one są w ruchu przyspieszonym. Oczywiście nie ma pojęcia nic o rozkładaniu na wektory sił. Tam jest wszystko dobrze pokazane. Troll, co wszystko wie. Dalej nie wie, jak ruch przyspieszony miałby przewrócić kamienie, chociaż tu już nawet rozmówcy Globtardii powiedzieliby, że przewróciłyby się kamienie w pociągu, jeśli nastąpiłoby przyspieszenie. Oczywiście ktoś wie z fizyki, to dlatego, że występują siły równoważące, które działają z wektorem przeciwnym do wektora przyspieszenia. I ten już było 10 razy wytłumaczone, to dalej, dalej nie wie, dalej.